No dzień dobry. A dzisiaj troszeczkę porozmawiamy sobie o pszczołach. Powspominamy, popodpatrujemy. A pszczółki, pszczółki, no teraz bardzo głośny temat. Bardzo się wszyscy tym tematem zajmują. W miastach nawet, na dachach, na urzędach. No w miastach specjalne programy międzynarodowe. Nawet w jednym uczestniczę, w takim Bipafnet w Bydgoszczy. Ale nie to najważniejsze. Cenka, połóż się, połóż się i poleż. Tak, i posłuchaj. Po co nam te pszczoły? Co jest w tym temacie, że tak, takie to teraz modne? Ja cofnę się troszeczkę do historii. Kiedyś mój tata, no dobre czterdzieści lat temu, też miał pszczółki. Też miał pszczółki, było nas czwórka. Także chciał nam e, wszystkim zapewnić zdrowe dzieciństwo. No i takie pszczółki sobie sprowadził. Mieliśmy dwa, trzy ule. No różnie, różnie, różnie. Tata tam chodził raz w tygodniu tam do nich, może częściej, nie wiem, ja zawsze unikałem, bo one mnie coś jakoś tak nie bardzo lubiły. Nie bardzo lubiły, jak już jak się roiły albo było tak gorąco, no to już, już, już nie mogłem tam być, bo od razu pierwsza, która leciała, to mnie ugryzła. Także wspominam je dosyć, dosyć kiepsko z mojego dzieciństwa. Brat mój mógł tam w slipkach iść i te trutnie tam na tej deseczce, na tym wlotku nadziewać na drucik, czy tam je zabijać. I jemu nic nie mówiły, a mi coś tak, stale coś im tam nie pasowało. No i także nie nauczyłem się tego pszczelarstwa za, za dzieciństwa, za młodości, no bo miałem uraz do tych pszczółek, gryzły, bolało, piekło. Kto tam jeszcze wtedy myślał o zdrowiu? A teraz odwrotnie, teraz odwrotnie. Od dobrych dwóch lat, od dobrych dwóch lat za namową waszą, którzy tu słuchacie, no zaczęliście pytać, no takie fajne ranczo, taki fajny ogródek, a pszczółek nie ma. No jak to możliwe? Taki piękny teren, tyle kwiatów, tyle drzew, drzewek, krzewów, łąk kwietnych, a pszczółek nie ma. No i niedaleko tak sobie sąsiad postawił kilkanaście uli. No on już tam zajmował się tym od dawna, jego tata też zresztą. No i można powiedzieć, że to jest jego zawód podstawowy teraz na emeryturze. No i ja mówię do niego, wiesz co, tak Nie za tym, nie po tym, ale mówię, dziewięćdziesiąt procent tych twoich pszczół przylatuje do mnie, to za karę powinieneś tak u mnie postawić sobie ze dwa ule. Ja bym tam od czasu do czasu na nie spojrzał. No oczywiście tam będziesz przychodził, je doglądał, bo się nie znam na tym. Zresztą pszczółki mnie nie lubią. No i tak się stało. Tak się stało. Zaraz na drugi dzień. Centka, centka. No spokój, spokój. No i co? No i przyjechały te dwa ule postawione. No i co? Przyszedł pierwszy raz pan Krzysiu, otworzył ul. No ja z daleka tam się patrzę, no bo zaraz tam mnie coś ugryzie. No popatrzyłem się, popatrzyłem, pszczoły zaczęły się denerwować, zaczęły latać. O tutaj takie rasy trochę leśne, takie, takie przystosowane do, do życia w tym terenie. No i co? No i na tym się skończyło. Ale pojechałem do Bydgoszczy. No jak ja mogę nie wiedzieć? No jak ja mogę nie wiedzieć, co tam się w tym ulu dzieje i jak, żeby nie spojrzeć? No chociaż, chociaż on tam będzie coś tam grzebał przy tych pszczołach, przy tych ramkach. Ale ja sobie kupię strój i sobie popatrzę. Ja co tam, strój niedrogi, kupiłem sobie cały kombinezon. A i jak, i owszem, z czapeczką elegancko. Pan Krzysiu przyszedł. Ja ubrałem się jak kosmonauta. On tam tylko zarzucił jakąś tam czapeczkę na krótki rękaw i tam przy tych pszczółkach sobie, sobie tam grzebie. No, ramka po ramce przegląda, to tak, to tak, ale mówi, wiesz co, a weź mi tu znajdź matkę, jak już się tak patrzysz. Wyjął drugą ramkę, a ja patrzę, no taka wielka ta jedna pszczoła, nie? Taka jakaś dostojna, mówię, to pewnie jest matka. No tak, mówi, oko masz dobre, możesz być pszczelarzem. No i przyszedł kolejny raz, przyszedł kolejny raz, przyjeżdżam, pszczoły na drzewie, jedna kubka, druga kubka, wiszą. No co tu zrobić? Złapałem jedną we wiaderko, tą kubkę. Dzwonię do takiego przyjaciela w Bydgoszczy, mówię, ty, macie podobno u mnie jutro być, weź coś tam, mówię, złapałem we wiaderku te pszczoły, stoją gdzieś tam w cieniu, coś zrobimy, jakiś ul, weź, spuścimy. No przyjechał, wpuściliśmy te pszczoły do ula, poszliśmy sobie obiad zjeść, po dwóch godzinach idziemy, A tam pszczół nie ma. Nie spodobało im się w tym ulu. Prawdopodobnie było im tam za ciasno, za źle w tym, tym wiaderku. No i matula pewnie padła z wycieńczenia, nie miały co jeść, nie miały co pić. No i wróciły pewnie z powrotem do ula. No ale już następnym razem złapałem sam jedną rójkę, drugą rójkę, no bo tu pszczoły przylatywały, oglądały sobie te kwiatki i uznawały, że to jest fajne miejsce gdzieś, żeby założyć gniazdko. No i tak, tak zacząłem. Potem do Bydgoszczy sobie sprowadziłem jeden. No i tak się zaczęło. Teraz mam osiemnaście pni, jak to się mówi fachowo, takich pszczółek. No i sobie tam doglądam. Rok był wyjątkowo sprzyjający. Z tych dwóch lat, które z pszczołami przeżyłem, nazbierałem masę miodu. W przyszłym roku będę się uczył zbierać innych produktów, bo to przecież i pyłek pszczeli, i kit pszczeli, jad pszczeli, yy, pierzga. No jest wiele, wiele takich różnych cennych rzeczy z ula, że można te rzeczy pozyskiwać. Bo pszczoły to przede wszystkim, wam powiem, zdrowie. Tak już patrząc komercyjnie na, na, na te stworzenia, to po prostu te pszczoły wytwarzają takie produkty, że one nam, ludziom, strasznie i pomagają, strasznie są potrzebne. Gardło boli, trzeba wziąć miodu. Człowiek słaby, trzeba wziąć miodu. Człowiek po rekonwalescencji, miodu. Tak, Michalina idzie na trening, no wypiłaby koktajl z pyłkiem pszczelim. No i to jest potrzebne, to jest potrzebne. Te pszczółki, myślę, że dlatego, że żyją w takich dużych stadach, to te wszystkie ich produkty, jak i same pszczoły, muszą być bardzo zdrowe. Bo jak tu utrzymać, utrzymać wszystko w zdrowiu w tak dużej gromadzie na takiej niewielkiej powierzchni? Bo ul jedna czwarta metra sześciennego może, a czterdzieści tysięcy, pięćdziesiąt nawet tysięcy tych pszczółek w tym jednym ulu jest. Także jest tego dużo. I każda z pszczółek lata gdzieś tam po okolicy, różne kwiatki odwiedza. Poprzednio były tam inne owady, które przenoszą, jak wiecie, różne, różne tam insekty. No i ta pszczoła musi się mieć czym bronić. I te jej produkty, to zabezpieczenie ula też jest jakieś, jakieś dobre, że to wszystko nie choruje. Mam dwa lata pszczoły i nie spotkałem się z jakąś groźną chorobą. Jedna tam troszeczkę, troszeczkę kitu więcej wytwarzała, ale im to przeszło, przełożyły mnie do drugiego ula i, i wszystko ok.
No jest dobrze. No jedyne co, to nie mogą sobie same dać rady z tą warozą. Siada im na grzbietki, na główki. No i pije tam ich krew. Pasożyt jeden rozmnaża się w tym ulu, no i trzeba co roku chociaż ze dwa razy te pszczoły oczyścić z tej warozy, bo inaczej mogłyby nie dać rady, zwłaszcza te rasy. Tu sobie na początku miałem takie rasy, takie rasy, no, no dzikie, można rzecz powiedzieć, czarne te pszczoły prawie, jadowite tam, bez tego kombinezonu nie podchodź. Teraz zamieniłem sobie na, na rasy trochę łagodniejsze, takie, żeby pasowały do mojego charakteru, też myślę, że dosyć łagodnego i pogodnego. No i tak teraz się bardziej dogadujemy, też mi się zdarza bez żadnego stroju podejść do ula i coś tam zrobić szybkiego, no bo nie zawsze jest czas, żeby się tam yy, ubrać. No i te właśnie łagodniejsze rasy nie reagują tak na tą, na tą warozę, żeby się tam aż tak mocno, mocno bronić. No i przez te dwa lata, słuchajcie, nauczyłem się wiele, wiele rzeczy z tymi pszczołami robić, bo temat jest niezwykle fascynujący, muszę wam powiedzieć, niezwykle fascynujący. Jak ta rodzina się rozwija na wiosnę, jaki to boom rozwojowy, jak ta rodzina zaczyna nosić miód, gdzie zaczyna nosić na tych ramkach wokół, a jakieś kraty odgrodowe można zrobić, że ten miód będzie tylko czysty, bez tych młodych. Jak one składają te jajeczka pierwsze, żeby je zobaczyć, bo to przecież takie maleńkie, potem larwa, potem to jest zasklepione, odsklepiane, tu się rodzi. A w ogóle jak już matka królowa się rodzi, jakie mają sposoby te pszczoły, żeby tą matkę wymienić, albo jak sprytnie kombinują, żeby się wyroić, żeby, żeby założyć nową, nową rodzinę gdzieś. No temat jest, powiem wam, bez końca fascynujący. Nauczyłem się dzielić te rodziny, czyli robić odkłady. Nauczyłem się już hodować te matki, te matki, żeby mieć jak najbardziej takie, takie użytkowe, czyli z tych, z tych, które kiedyś nabyłem, które najbardziej się spisały, robię, robię, hoduję młode mateczki, żeby mieć do nowych rodzin. Jak to trzeba zadbać przed jakimś głównym pożytkiem, żeby tą starą matkę wyizolować albo zrobić z niej odkład, czyli nową rodzinę, żeby ta rodzina na chwilę została, została bez, bez, tej, bez takiej dużej ilości tych, tych młodych pszczół, bo muszę wam powiedzieć, że pszczoły osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z tego, co przyniosą, yy, zjedzą same.
Zjedzą same na swoje potrzeby, no bo w, tak w sumie summa summarum to my im po prostu kradniemy ten miód. I może tak nie do końca, bo dajemy im jednak te domki, bo dziupli już nigdzie żadnych, żadnych nie ma. No ale cenę, którą każemy sobie płacić, wszyscy znacie, cena jest wysoka. No i żeby tego miodu zebrały dla nas trochę więcej, no trzeba coś z tą matulą zrobić, żeby tych jajek nie było, żeby tych larw tyle nie było, a co najważniejsze tej młodej pszczoły, bo ona jeszcze, to ciekawostka, jak się urodzi, jak już wyjdzie spod tego zasklepu, to jeszcze żyje parę dni w ulu bez wychodzenia z niego i odżywia się tym, co przyniosą jej starsze koleżanki. Po prostu zjada miód i pewnie tam coś jeszcze podgryza, może i ten pyłek czy tą pierzgę, no musi jakoś, jakoś przeżyć. No, co dobre, karmi następne maluchy, żeby, żeby, żeby ciągle się te pszczółki rozwijały, ale w tym roku zrobiłem taki zabieg, że zrobiłem odkłady z tą starą matką do nowych uli na dwa tygodnie przed, przed pożytkiem, no i było to przed akacją i, i świetnie to się sprawdziło, bo y, wszystkie pszczółki prawie się wylęgły i już przeszły ten okres, w którym, który nie chodziły na, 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 to, na to pole. No i wszystkie zaczęły latać i moment tego miodu, miodu nazbierały. Potem zrobiłem z powrotem ciach-mach, że te mateczki wraz z tymi odkładami połączyłem z tą starą rodzinką i teraz przed lipą jeszcze pięknie zaczerwiły, to znaczy nanosiły tych jajeczek, nalęgło się młodych i teraz jak się lipa zaczęła, znowu, znowu, to znowu będzie, będzie tych pszczół dużo, a ja znowu zaizoluję te mateczki, żeby to wszystko przyniosło jakiś super, super efekt dla mnie. Oczywiście nie ze wszystkimi rodzinkami robię, robię w ten sposób, tylko z tymi, które, które mają tego miodu, miodu przynieść. Bo są rodzinki słabsze, są rodzinki młodsze. Nie, nie od razu taka rodzinka pszczela yy, jest tak zwana produkcyjna. No i co? No i mamy ten miód. Mamy ten miód, mamy tą pierzgę, mamy ten pyłek, mamy ten jad. Słuchajcie, jednym z powodów nawet było yy, założenia tych pszczółek to, że one mnie nie lubią. Ja postanowiłem to troszeczkę wykorzystać. I tak niechcąco naumyślnie, zawsze wam powiem, a tu gdzieś rękawica odstaje, a butów nie zmieniłem, jest tam jakaś dziurka, a to kombinezon gdzieś niedopięty. I zawsze jakaś tam pszczółka, jedna, dwie, podczas tych przeglądów wejdzie. Urządli. No trudno, nauczyłem się to znosić, aż to już tak nie boli, no człowiek coś tam sobie powie pod nosem, ale takie urządlenie pszczółki od czasu do czasu, no to myślę, że samo zdrowie. No wiek już taki, że, No jak czegoś coś nie boli, coś nie strzyka, to, yy, to niedobrze. No powinno coś boleć i strzykać, ale jak boli strzyka, to przeszkadza i taki jad pszczeli się przyda. Także niech one sobie mnie tam troszeczkę kąsają, a ja będę im ten miód podbierał. One podbierają ten miód po wszystkich moich sąsiadach, bo słuchajcie, to takie jakieś małe złodziejki. No. Nie tylko latają tu na moim ranczu, ale ktoś ma rzepak, ktoś ma grykę, tam u kogoś stoi ogromna lipa i one to wszystko do mnie przynoszą, do tego ula. Sąsiedzi na razie nie każą się dzielić tym miodem, ale wszystko do mnie, do mnie przynoszą, a ja z kolei im podbieram. I co jeszcze, słuchajcie, od momentu jak mam te pszczoły, to zauważyłem pewne zmiany. Słuchajcie, jak czyściłem ten las ponad dziesięć lat temu, ze dwanaście lat temu, no zostawiałem brzozy, zostawiałem dęby, no i zostawiałem jarzębiny. Bo jarzębina mi się strasznie podoba, to takie polskie drzewko, takie, takie fajne, te korale, no, no, no wygląda to już pod koniec lata super i troszeczkę, troszeczkę jesieni. Mówię, będę miał jarzębiny piękne. Tak powystawiałem je przy polu. Co, centka, ci się stało? Co ci się stało? Szukaj go tam. Zajęta szukaniem nornic, tak aż, aż się nawąchała tego kurzu i teraz ma uczulenie. No i wam powiem, że póki tych pszczół nie miałem, to już myślałem, że te wszystkie jarzębiny wytnę. Rosły dziesięć lat prawie. Na ranczu porosły drzewa olbrzymie, ale tych jagódek na tych gronach, nie powiem, kwitnąć kwitły, ale tych jagódek na tych gronach to jak na lekarstwo. Bez czarny gdzieniegdzie czarna kuleczka, bez koralowy też gdzieniegdzie jakaś kuleczka. Ognik, mało owoców. Ostrokrzewy takie przywiozłem tu z Bydgoszczy, bardzo owocujące, czerwone i żółte. No też żadnych kulek, a w Bydgoszczy miały. No co jest? Ale od momentu, kiedy sprowadziłem te pierwsze dwa ule, no tych owoców nagle zrobiło się ogrom. Ogrom. No i wraz z tymi owocami zrobiło się ogrom ptaków jesienią. Bo wiosną to zawsze tych ptaków jakoś było. Jak ten las wyczyściłem, to te ptaki się, się pokazały. Ale z momentem jak tych owoców, tych jarzębin, tych bzów, no wielu, wielu jeszcze innych, bo są jakieś dzikie gruszki i czeremchy, tego owocu jest naprawdę multum. Te wszystkie ptaki, które już końcem lata, jesienią i wczesną zimą, jak przelatują, to wszystko tu siada na ranczu. Nieraz jest taki gwar, taki szum, bo dla nich ten owoc to jest, to jest zbawienie, to jest taki super obiad podczas, jakiejś drogi podczas przelotu gdzieś tam, dokądś tam. One są po prostu głodne. Mają gdzie usiąść, bo drzew jest masę, są duże trawniki, no i są te krzewy. Naszczepiłem na jarzębinach tych aronii jeszcze więcej, żeby one mogły sobie tam przysiąść. Nasadziłem tych czarnych bzów, bo często robimy sobie takie soczki z tych kwiatów, soki z tych, z tych owoców, a nieraz i dam, zmiażdżę, zasypię cukrem i dam troszeczkę pszczołom, żeby je wzmocnić na zimę, żeby były zdrowsze. Ale ten owoc jest, po prostu jest. Wraz z tym owocem pojawiają się ptaki, ale nie tylko, bo zwierzęta też. Zwierzęta też. Nie wszystkie jedzą mięso i to im potrzebne. A zresztą, jak te ptaszki przelatują, zawsze któremuś się tam zrobi słabo, zawsze gdzieś któryś nie wyląduje na, na czas, albo gdzieś zawadzi skrzydłem o drzewo. No i te ptaszki są zjadane przez inne stworzenia. Ich też przybyło. Ich też przybyło, bo, bo jest więcej tego miąska do, do zjedzenia. Podbierają młode, podbierają już takie, co, co wylatują. No każdy ma, ma coś sobie. I zauważyłem, że także jest wiele, wiele innych owadów więcej. Jak gdyby te pszczoły miały wpływ poprzez to, że tak tu fajnie zapylają i poprzez to myślę, że yy, zobaczcie, w tym ulu jest, załóżmy w czerwcu czterdzieści tysięcy tych pszczół. Pszczoła żyje trzydzieści czterdzieści dni i umiera. Ona nie umiera w ulu. Ona wylatuje jeszcze po ostatni posiłek, gdzieś tam na drzewo, gdzieś tam na kwiatek i już nie wraca. Czyli jest także pożywieniem, białkiem dla następnych stworzeń, dla następnych owadów, dla jaszczurek, dla, dla węży, dla jakichś drobnych ssaków, nornic, no różnych, różnych, przeróżnych stworzeń. Nie przyglądałem się, co tam zjada te pszczoły, ale przez ten sezon, czyli maj, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, no z takiego ula potrafi wylecieć i zostać w lesie około dwustu tysięcy pszczół. Czyli jest to niesamowity zastrzyk takiego zebranego białka z tych liści, z tej mszycy, z tych kwiatów, z tych nektarów i przekazanie tego białka wyższemu łańcuchowi pokarmowemu w tym ekosystemie.
No to może tak brzmi trochę brutalnie, ale, ale takie są, takie są fakty. Takie są fakty. Także ma to wpływ na, na taką bioróżnorodność. No dla mnie na co dzień nie myślę w ten sposób, że one są tam zjadane. Po prostu patrzę, żeby te rodzinki były jak największe. I wam powiem, charakter przy tych ostrych nieraz pszczołach łagodnieje, bo do ula nie można podejść zdenerwowanym, nie można podejść spoconym. Trzeba być spokojnym, czystym, przebranym. I wtedy z tymi pszczółkami się fajnie współpracuje, bo one takie są, czyste, spokojne i zawsze przebrane. I to po prostu ten spokój się udziela temu, co i koło tych uli robi. Wolno, powolutku, bez nerwów. Panie Grzesiu, bierzemy ten miodek, idziemy spokojnie, odwirujemy. No i potem do kawki, czy do herbatki, czy na kanapkę z masełkiem świeżym. Jest super, super strawa. Yy, odnośnie tej mody na pszczoły. No słuchajcie, z tego, co, co przez te dwa lata się nauczyłem, to naprawdę tej wiedzy trzeba posiąść bardzo dużo. Ja myślę, że troszeczkę robimy pszczołom krzywdę, że tak mocno przemy do tego, żeby tych, tych uli, żeby tych rodzin pszczelich było bardzo dużo, bo nie tędy droga. Ktoś, kto się nie zna na pszczołach, choć w minimalnym stopniu, może po prostu im robić krzywdę, a poprzez to, że może im robić krzywdę, może je narazić na choroby, może je narazić na pasożyty, które to choroby i pasożyty będą przenosiły się do tych <clears throat> pasiek, które już, już są. Także ja bym tu bardziej pomyślał o edukacji, o takich szkółkach, o takich kursach pszczelich, o takich spotkaniach z tymi pszczelarzami gdzieś tam na pasiece, żeby po prostu w kilku takich spotkaniach wyjaśnić, jak to się je, jak to się powinno pielęgnować i co trzeba mieć, żeby taką opiekę zapewnić, na co zwrócić uwagę. I wtedy myślę, że to będzie z pożytkiem i dla nas, dla środowiska, jak i dla samych pszczółek. No widzicie, tu mam jedny z uli, ul trzcinowy, taki imitujący naturalny, ściany z trzciny, daszek z trzciny, deska niemalowana, tak żeby po prostu było jak, naj, jak najbardziej naturalnie. Inne ule mam drewniane ze zwykłych desek.
Tak, żeby nie było to takie super szczelne, żeby te pszczoły tam nie pleśniały, żeby tam nie gniły, żeby w razie co jakieś choroby, to żeby ta deska po prostu swoją aktywnością biologiczną te choroby też pomagała tym pszczołom zniszczyć. No bo te wszystkie praktyki, steropiany, których się tam używa, no ja jeszcze nie mam takiej wiedzy, żeby być w stanie utrzymać tam taką higienę, żeby to było super, zwłaszcza zimą. To jest trudny okres dla pszczół i naprawdę się trzeba przyłożyć, żeby zapewnić tym pszczołom bezpieczeństwo yy, przeciw motylicom, myszom, jak i chorobom, które mogą się pojawić. Mogą pojawić się także pleśnie, gnicia, gnicia tych pszczół. Pszczoły mogą się udusić w takich szczelnych ulach. Także jest wiele, wiele, wiele aspektów, na które trzeba zwrócić uwagę, które trzeba wiedzieć. I wtedy wszystko będzie fajnie. Z tymi pszczółkami będziemy sobie tam fajnie gospodarować. Tym, tym, tym pyłkiem, tym miodzikiem, tym nektarem. O, jest godzina już dziewiętnasta. Pszczółki jeszcze latają, jeszcze zbierają. Często jest tak, że w takie dni upalne one długo, długo w dzień nie zbierają potem, żeby albo raniutko, albo wieczorkiem pozbierać więcej, bo ten nektar dopiero się pokazuje w takie upalne, upalne południa. Tego nektaru nie ma, on po prostu wysycha i po prostu one nie latają tam, żeby nie latać po próżnicy, że tak powiem. Także pszczółka, pszczółki to, to dobra rzecz i dbajmy o nie. Wielu z Was może na początku zająć się przecież pszczółkami murarkami, które też w jakimś stopniu udały się udomowić. Robimy takie specjalne domki, wieszamy w swoim ogródku i też jest to jeden z gatunek pszczół, który fajnie się spisuje, robi taką samą robotę, no tyle, że nie zbiera, nie zbiera miodu. Pszczoła miodna. Muszę jeszcze na koniec podkreślić, że jest to jedyny, jedyny taki owad, który się tał, tak da udomowić i tyle z niego możemy korzyści czerpać, także dbajmy o nie w zamian, nie zabijajmy bez powodu. I słuchajcie, mój apel, jak już trujecie te szerszenie czy osy, bo nad drzwiami, bo, bo prawie że do domu weszły, to po tym wytruciu zabezpieczcie to gniazdo, żeby te pszczoły tam nie miały dostępu, żeby inne owady nie miały dostępu, bo albo zniszczyć to gniazdo, zakopać, wynieść, bo inne owady tam przylatują i razem z tą trucizną wszystko biorą do swoich gniazd i po prostu giną.
Ja na wsi nie mam tutaj takich, takich rzeczy, ale w mieście muszę wam powiedzieć, że od sierpnia to pszczoły tylko słabną. Tylko słabną. Wyraźnie widać, że przylatują i padają przed deseczką, przed wlotkiem. Już nie mają siły do ula wejść, bo były właśnie gdzieś na takim opryskanym gnieździe lub po prostu ktoś opryskał swoje kwiatki, swoje owoce w samo południe, kiedy te pszczoły latają. I może ta pszczółka od razu nie padnie, ale przyniesie to wraz z tym nektarem. Zabije dziesięć piętnaście tych młodych pszczółek, które, które w ulu inne pszczoły się namęczą, żeby to wszystko wynieść. Też się dotkną do tego chorego materiału. I tak łańcuch, i tak łańcuch, oj, bażanci. No i tak to się wszystko, wszystko kołem toczy. Także szukała Sentka, szukała, aż znalazła bażanta. No, ale szukała pod ziemią, a znalazła na ziemi bażanta. Także ja już wam mówię, do zobaczenia przy innym podcaście.